Wziąłem ją do siebie. Mimo tego nie dajesz o sobie zapomnieć. Została cała rozdrapana, przekuta bólem jak twój chuj. Przeżyła wiele, zniosła masę potępionej psychiki, a mimo to wiedziała, co zrobić. Moja pamiątka cały czas żyje i git się ma. Mimo twych zadrapań, moja przeżyła i trwa we mnie. Próbowała się pociąć i spalić na stosie, mimo to nie dała się zjebać. Moja zaufana pamiątka. Pamiątka. Próbowała się znieważyć. Była torturowana na wszelkie sposoby. Była oblewana zimną wodą. Nie mogła odnaleźć właściwej drogi. A na dodatek skrzywdziłeś ją. A mimo to wiedziała, co zrobić. Moja pamiątka cały czas żyje i git się ma. Mimo twych zadrapań, moja przeżyła i trwa we mnie. Próbowała się pociąć i spalić na stosie, mimo to nie dała się zjebać. Moja zaufana pamiątka. Pamiątka. Była zżyta z tobą do momentu, gdy zacząłeś się nią bawić. Na jej koszt pylić się. Była ufna do ciebie. Jednak gdy ją dusiłeś, ona objawiła się i teraz krzyczy jebać cię śmieciu. Bo teraz. Moja pamiątka cały czas żyje i git się ma. Mimo twych zadrapań moja przeżyła i trwa we mnie. Próbowała się pociąć i spalić na stosie. Mimo to nie dała się zjebać. Moja zaufana pamiątka. Pamiątka. Pamiątka.